Nie zawalczę na zawodach przez mojego widza, który skomentował mój TikTok. Już wam wszystko tłumaczę. Po moich nieudanych podbojach w kategorii 93 kg stwierdziłem, że trzeba wrócić do naturalnej wagi i wystartować w wadze 84 kg. Miało to być MMA Polska. MMA Polska jest to jedyna organizacja w Polsce, która jest zrzeszona z światowymi organizacjami i dzięki temu, wygrywając tam, możecie wystartować na Mistrzostwach Świata MMA. Zawody miały być 29 marca, więc zacząłem swoje przygotowania, miałem trochę czasu, wstawałem wcześnie rano, naprawdę wcześnie.
Pobudeczka! 5:40.
Żeby zdążyć do pracy, na trening i zająć się innymi swoimi obowiązkami. Trenowałem ciężko, naprawdę ciężko, aż zajechałem swój sprzęt. Widzicie, jakie pierdolnięcie? Aż dziury lecą. Rękawice do wyrzucenia, piszczele roztargane. Musiałem jechać do sklepu i kupić nowe. Wszystko zdewastowane, ale ja jestem cały, niezniszczalny. Nowe rękawice, nowe nagolenniki. Nie mam żadnej płatnej reklamy, ale bardzo szanuję te sklepy stacjonarne. Chciałbym, żeby ich było więcej, żeby można było przyjść, przymierzyć te rękawice i kupić po prostu zajebisty sprzęt. MD Sport, odezwijcie się. Prowadziłem mega restrykcyjną dietę, jadłem rzeczy, których niektórzy by nawet nie tknęli. Nie liczył się smak, nie liczyła się przyjemność, liczyła się tylko waga i czas. Robiłem to wszystko mimo dwóch poprzednich porażek. Byłem mega zmotywowany do działania, ale wydarzyło się coś, przez co nie mogłem wystartować na tych zawodach. Wszedłem na zastępstwo i zawalczę na prestiżowej gali walk, jaką jest Babilon MMA. I do tego zawalczę z gościem, który kiedyś skomentował mój TikTok.
Jaka waga tak z ciekawości?
84 kg.
Co może teraz 93 i widzimy się w październiku w klatce? Taka luźna propozycja.
A jest nim Antoni Tadeusiak, młody, utalentowany zawodnik. Będę od niego dużo niższy i lżejszy, ale wiem, że sobie dam radę. Najlepsze jest to, że jest to zbieg okoliczności. Jego trener szukał zastępstwa i napisał do mojego kolegi z maty, który polecił mnie. Takim sposobem, totalnie okrężną drogą, komentarz Antka się ziścił i walczymy razem już w piątek, 14 marca. Widzowie, pokażcie moc internetu, udostępniajcie wszędzie, gdzie się da, oglądajcie transmisję, lajkujcie. Transmisja będzie na Polsat Sport, można też kupić PPV. Wiadomo, ja jestem amatorem, ale będą też tam walczyć zawodowcy, można naprawdę zobaczyć piękne widowisko. I dziękuję bardzo moim sponsorom. Gil Capital, firma, która chętnie pomoże Ci sprzedać, kupić lub wynająć Twoją wymarzoną nieruchomość. iHandmade, sklep, w którym możesz podarować drugiej osobie prezent. Chłopaki, przypominam, że za niedługo Dzień Kobiet. I sprzęt ogrodniczy KAES. Za niedługo wiosna, potem lato. Trzeba zrobić porządki w ogrodzie, co?